Pod nocnym niebem usianym gwiazdami flaga rodu Runcandel powiewała na wietrze. Mary, leniwie opierając głowę na dłoniach, mruknęła. Kolejne nagłe wezwania? Z zaciekawieniem spojrzała na zamyślonego brata stojącego nieopodal. Bracie Diffusie, czy wiesz, o co chodzi? Pytałam Lunę, ale ona też chyba nic nie wie, a ja wciąż jestem zajęta tymi magami. Diffus, spokojny z postury, skrzyżował ramiona, rozważając. Bliźniacy Tona mają opuścić zamek Burz dopiero za rok, więc nie sądzę, żeby to ich dotyczyło. Czyżby ojciec przyszedł, aby spotkać się z naszym najmłodszym bratem? Najmłodszym? Zapytała Mary zaskoczona. Dlaczego? Zapomniałaś? Wybrał miecz założyciela podczas ceremonii selekcji, przypomniał Diffus z trudnym do odgadnięcia uśmiechem. Wspomnienie uderzyło w Mary, powodując jej okrzyk. Ach, racja, on to zrobił. Hmm, ale czy sam ten powód wystarczy, żeby ojciec wrócił? Diffus spojrzał w górę na potężną, majestatyczną postać wyłaniającą się z mroku w powietrzu. Jego głos pogłębił się. Cóż, skąd możemy wiedzieć, co myśli ojciec? W tym momencie rozległ się zimny, ostry głos, przerywając ich rozmowę. Mary, Diffusie. Wezwana po imieniu, Mary gwałtownie się odwróciła i pospiesznie odpowiedziała na słowa starszej siostry, która właśnie się pojawiła. Ach, przepraszam, siostro.
W spokojnej przestrzeni ogrodu Mary Runcandel stała zamyślona, jej bystre oczy błyszczały niedowierzaniem. Ojciec osobiście wrócił, żeby się z nim spotkać, mruknęła do siebie. Czy ten dzieciak jest aż tak użyteczny? W tym czasie w luksusowym pokoju rezydencji Gili właśnie przekazał wiadomość, starając się zachować spokój. Gospodarz ma się z nami spotkać, może tylko chce odwiedzić swoje dzieci, prawda, młodzieńcze? Pewnie tak, odparł Jin niezobowiązująco, ale w jego głowie wszystko stało się jasne. Na pewno Kan opowiedział ojcu o wszystkim. Gili delikatnie poprosił, czy mógłbyś się na chwilę odwrócić, i zaczął mu poprawiać włosy. W międzyczasie Jin kontynuował swoje rozważania, jasno analizując sytuację. Kan jest dość powolny, więc nie potwierdziłby ojcu, że użył magii. Prawdopodobnie zgłosił tylko to, co widział. Najmłodszy syn używający mocy, która nie jest ani magią, ani aurą. Ojciec wrócił, żeby sprawdzić, co to za moc. Oczy Jina nagle pociemniały, stały się głębsze i bardziej zdecydowane niż kiedykolwiek, gdy zmierzył się z gorzką prawdą. Chciał zobaczyć, czy ta moc, czy też on sam, jest użyteczny, czy nie.
Ogromna, ciężka, kamienna brama zaczęła skrzypieć, otwierając się, odsłaniając wspaniałe wnętrze. Wzdłuż wielkiej sali dwa rzędy rycerzy w lśniących zbrojach stały w postawie na baczność z podniesionymi mieczami, tworząc potężną gwardię honorową. Gdy potężna postać weszła do środka, jednogłośnie zakrzyknęli, a ich głos wstrząsnął całą przestrzenią. Kłaniamy się, panie rodu! Pan rodu, mężczyzna o białych włosach i potężnej aparycji, przemierzał mistycznie świecący, błękitny, wzorzysty dywan. Jego twarz stężała, emanując przytłaczającą aurą. Zatrzymał się, a jego przenikliwe spojrzenie przemknęło po całej sali. Jego głęboki, potężny głos rozbrzmiał, zawierając rozkaz, któremu nie można było się sprzeciwić. Przyprowadźcie tu bliźniaki Tona, Haytone, Daytone.
Przed wysokimi schodami dwie małe postacie, Daytona z czarnymi włosami i Haytona z białymi włosami, stały z spuszczonymi głowami. Obie chórem odpowiedziały z absolutnym szacunkiem. Tak, ojcze.
W majestatycznej sali, w blasku mistycznego, błękitnego światła, Daytona i Haytona stali pochyleni przed swoim potężnym ojcem. Głos głównego Runcandel rozbrzmiał, chłodny i pełen presji. Słyszałem, że mieliście starcie z Jinem. Jaka jest wasza wina w tej sprawie? Obaj chłopcy spojrzeli na siebie zdezorientowani, zimny pot wystąpił im na czoło. Haytona jako pierwszy odzyskał spokój, podniósł głowę i stanowczo odpowiedział: my nie jesteśmy winni. Daytona natychmiast mu zawtórował, głos drżał mu nieco na wspomnienie walki. To Jin nas zranił. T tak, za pomocą jakiejś nieznanej mocy. To nie była aura, to było jak magia. Na dźwięk słowa magia jedno oko głównego lekko drgniało. Zauważywszy reakcję ojca, Daytona stał się bardziej energiczny. Dokładnie, magia to zakazana sztuka w naszej rodzinie. On i Haytona spojrzeli na siebie, złośliwie uśmiechając się, przekonani, że mają zwycięstwo w kieszeni. Tak, ojcze, jeśli Jin użył magii, powinniśmy go przesłuchać, zanim zdąży zatuszować ślady. Stop! Pojedyncze słowo głównego rozbrzmiało, przerywając ciszę i pogrążając cały pokój w milczeniu. Odwrócił się plecami, jego wysoka sylwetka rzucała długi cień na schody, emanując przytłaczającą aurą. Moi synowie, jego głos był głęboki, rozbrzmiewał w całej przestrzeni. Zapamiętajcie to sobie na zawsze, w ten sposób nie przetrwacie w rodzie Runcandel. Jego spojrzenie, ostre jak nóż, przejechało po dwóch drżących synach. Zadowolenie z ich twarzy zniknęło, zastąpione przez skrajne przerażenie i strach. Główny wydał rozkaz, jego głos był zimny jak ostateczny wyrok. Przyprowadźcie tu Jina.
Mój ojciec, Chiron Runcandel. Wśród innych dzieci Jin obserwował w milczeniu, a jego umysł tonął w myślach o tym człowieku. Był najsilniejszy, a jednocześnie najzimniejszy, jakiego kiedykolwiek znałem. Był istotą, która przekroczyła granice śmiertelnika, nosząc tytuł największego w epoce, rycerz pierwotny, szczyt półboga. Jego aura była olśniewająca i przytłaczająca, lecz jego postać majestatyczna i zimna, z dłonią zaciśniętą na wielkim mieczu, jakby był jego częścią. Jin przypomniał sobie, był czas, gdy nie różnił się niczym od zwykłego człowieka, ale po osiągnięciu rangi rycerza pierwotnego stracił niemal wszystkie ludzkie uczucia. Stał się istotą opętaną jedynie przez ród i jego rozwój. Pod sztandarem z symbolem klanu wszystko inne stawało się bez znaczenia. W majestatycznej sali, pod obojętnym spojrzeniem ojca siedzącego na tronie, dziecko pozbawione talentu szermierczego, takie jak Jin, było traktowane jedynie jak nikt. Wspomnienie bezradności i strachu sprawiło, że po jego skroni spłynęła kropla zimnego potu.
Lecz oto mroki przeszłości rozwiały się. Tym razem będzie inaczej. Żelazna wola obudziła się w jego wnętrzu. W tym życiu. Oczy Jina otworzyły się, rozbłyskując jaskrawym, lazurowym światłem, niosąc niezachwianą determinację.
W strumieniu mroźnego powietrza umysł Jina Runcandela rozgorzał żelazną przysięgą, że nikt już nigdy go nie zlekceważy. Obietnica ta rozbrzmiewała echem w całkowitym kontraście do wizerunku małego, samotnego chłopca stojącego zagubionego w ogromnej przestrzeni. Przed nim znajdowały się gigantyczne wrota, wznoszące się majestatycznie niczym mur obronny, z których wydobywała się jedynie wątła smuga światła. Całą swoją siłą Jin pchnął ciężkie skrzydła, odsłaniając ogromną i majestatyczną salę w środku. Olśniewające światło zmusiło go do zmrużenia oczu, ale jego kroki bez wahania ruszyły naprzód. Atmosfera w sali była gęsta od napięcia. Spojrzenia z obu stron, ostre i badawcze, skupiły się na nim. Kilka osób cicho szeptało, a pełne drwiny i ciekawości rozmowy rozbrzmiewały w niemal całkowitej ciszy. Mimo wszystko Jin kroczył pewnie, jego kroki regularnie odbijały się echem od lśniącej marmurowej podłogi. Szedł prosto przed siebie, gdzie na końcu drogi stał potężny tron umieszczony na wysokich stopniach. Zatrzymując się przed stopniami, podniósł głowę, by spojrzeć na mężczyznę siedzącego na tronie, postać emanującą aurą absolutnego władcy. Zdecydowanym ruchem Jin skłonił się, a jego niedojrzały, lecz stanowczy głos rozbrzmiał wyraźnie w cichej przestrzeni. Kłaniam się, wodzu.
W uroczystej przestrzeni, gdzie roztaczało się eteryczne niebieskie światło, Chiron Runcandel spojrzał prosto na Jina, pytając głębokim, lecz pełnym mocy głosem: Dlaczego nazywasz mnie przywódcą klanu, a nie ojcem? W obliczu przytłaczającej aury ojca Jin podniósł wzrok, jego czyste oczy nie zdradzały cienia strachu. Chłopiec spokojnie wyjaśnił: Moi bracia i siostry, a nawet rycerze strażnicy, ponad stu członków rodziny odwiedziło dziś, dlatego doszedłem do wniosku, że twoja wizyta miała charakter oficjalny i z tego powodu wybrałem taki sposób zwracania się do ciebie. Niespodziewanie elokwentna i dojrzała odpowiedź zaskoczyła Lunę stojącą obok. Chiron lekko wykrzywił usta, w jego oczach przemknął błysk zadowolenia. Hmm, satysfakcjonująca odpowiedź. Dziękuję, przywódco klanu, odpowiedział Jin z szacunkiem. Chiron wyprostował się, kładąc dłoń na rękojeści miecza z herbem rodowym. Przybyłem dziś do zamku z innego powodu, więc na razie po prostu mów do mnie ojcze. Zatem zadam ci to samo pytanie, które zadałem twoim braciom. Atmosfera nagle stała się napięta, oczy Chirona stały się zimne, jego głos stwardniał, cedząc każde słowo. W waszej bójce, jakie błędy popełnili twoi bracia? Jin zamilkł, zawahał się. To... Jego mała dłoń zacisnęła się w pięść, kostki zbielały. Mroczna i potężna aura nagle wybuchła wokół jego ciała, gwałtownie podniósł wzrok, jego oczy płonęły ogniem nienawiści i determinacji, wycedził jedno słowo, którego dźwięk odbił się echem w śmiertelnej ciszy. Zemsta!
Wśród uroczystej atmosfery Jin stanowczo powiedział: jeśli jesteś członkiem klanu Runcandel, zawsze musisz oddać to, co otrzymałeś, czy to łaskę, czy wrogość. Słysząc stanowczą deklarację brata, Mary nie mogła powstrzymać rozbawienia. Na jej twarzy pojawił się przebiegły i podekscytowany uśmiech, a w oczach błysnęła ciekawość. Chiron, głowa rodziny, milczał przez chwilę, jego twarz nie zdradzała żadnych emocji. Nagle jego autorytatywny głos rozległ się po całej wielkiej sali. Wszyscy, z wyjątkiem najmłodszego syna, opuśćcie po miejsce. Nagły rozkaz oszołomił wszystkich obecnych. Jin wciąż klęczał na środku obszernej sali, otoczony przez rodzeństwo i lojalnych strażników rodziny. Wszyscy mieli zdumione miny. Szept zaczął rozchodzić się w tłumie. Czy najmłodszy syn przeszedł test głowy rodziny? Widząc, że wszyscy wciąż się wahają, Mary z surową miną warknęła. Na co czekacie? To rozkaz głowy rodziny. Słysząc to, inni natychmiast posłuchali. Tak, będziemy posłuszni pańskiemu rozkazowi. Jeden po drugim zaczęli opuszczać wielką salę, zostawiając Jina samego, by zmierzył się ze swoim groźnym ojcem. Rozległa przestrzeń pozostała teraz tylko dla ojca i syna, przygotowując ich na prywatną rozmowę, którą przeznaczenie już zaplanowało.
Za drzwi Mary uśmiechnęła się chytrze, jej bursztynowe oczy błyszczały z radości, gdy patrzyła na ojca. Ten chłopak nie jest taki zły, prawda? Pomyślała. Bum! Ciężkie drzwi zatrzasnęły się z hukiem, zamykając Jin Runcandela w przestronnym pokoju, gdzie pozostało tylko ich dwóch. Przed nim majestatyczna postać Chirona stała niewzruszona niczym góra, a jego aura sprawiała, że powietrze wokół zgęstniało. Odprawiłem wszystkich, bo mam cię o coś zapytać. Bracia Tona donieśli, że użyłeś pewnego rodzaju specjalnej mocy. Nasz ród Runcandel surowo zabrania używania magii, ponieważ ten, kto ćwiczy magię, nie może osiągnąć szczytu szermierki. Odpowiedz mi teraz, jakiej mocy użyłeś? Jeśli to magia, nie odpuszczę ci tak łatwo. Niewidzialna presja ze strony Chirona ciążyła na ramionach Jina, ale chłopak nie okazywał strachu. Uniósł głowę, jego wzrok napotkał ojca, a kącik ust delikatnie uniesiony w znaczącym uśmiechu. Ojcze, to jest...
Jin był pewien, że gdy tylko ojciec dowie się o tej mocy, nigdy nie będzie mógł jej zignorować. Była to bowiem moc Soldereta, wielkiego bytu ukrytego w cieniu, otoczonego mistycznymi, lazurowymi strumieniami energii. Stojąc przed ojcem, Jin spokojnie rozpostrał dłoń. Z niczości atramentowo-czarne strumienie energii zaczęły się zbierać, oplatając jego palce. Ja też nie jestem pewien, zaczął Jin. Jego głos wyraźnie rozbrzmiewał w ciszy. Nie umiem rozróżnić, czy to magia, czy aura, więc zastanawiałem się, jak to nazwać. Jeśli ojciec nie ma nic przeciwko. Kiedy mówił, masa energii w jego dłoni rosła, wybuchając w chaotyczną, lecz doskonale kontrolowaną kulę, gdzie błękitne światło i czysta ciemność splatały się ze sobą. Jin podniósł wzrok z pewnym siebie, a nawet wyzywającym uśmiechem na ustach. Ojciec mógłby mi pomóc nadać temu nazwę. Chiron zastygł, jego bystre oczy lekko się zwęziły. Po jego zazwyczaj spokojnej twarzy przemknęło ledwo ukryte zdumienie. To?
W eterycznej przestrzeni zabarwionej tajemniczym błękitem majestatyczna postać wyrosła niczym starożytny Bóg. Stał tam, milczący i potężny, otaczając Jina aurą zarówno przytłaczającą, jak i ochronną. Naprzeciwko Jin spojrzał w górę, jego błękitne oczy niezwykle jasno lśniły, odbijając falującą wokół energię. W odróżnieniu od zwykłego zakłopotania, na jego ustach pojawił się dyskretny uśmiech, uśmiech zrozumienia i akceptacji. W jego małych dłoniach wirowała kula energii, będąca gwałtownym połączeniem głębokiej ciemności i czystego błękitnego światła, emanująca przerażającą, pierwotną mocą. W niemal absolutnej ciszy rozbrzmiał głęboki głos Chirona, nie tylko w przestrzeni, ale zdawał się docierać prosto do umysłu Jina, niosąc ciężar całego rodu. To jest właśnie moc przodka rodu Runcandelu.